Rozdział pierwszy. Zaczęło się w upalny dzień. Bardzo lubię wrocławski klub dziennikarza. Nawet nie dlatego, że kawa jest mocna i gorąca, a sympatyczne kelnerki nigdy nie odpowiadają koleżanka. Ile razy los reportera rzuci mnie do nadodrzańskiego grodu, zawsze wstępuję do klubu, bo można tam spotkać najciekawszych ludzi z całego Wrocławia i zdobyć masę wiadomości. Klub położony jest przy ulicy Świdnickiej, w samym centrum miasta. Wystarczy usiąść tam i czekać, a na pewno spotka się tego, kogo się szuka. Ja najczęściej szukałem jakichś wiadomości z dziedziny kryminału. Klub jest tak blisko, prawie w bezpośrednim sąsiedztwie wojewódzkiej komendy M O, że upolowanie tu oficera milicji, który wstąpił na filiżankę kawy, nie było nigdy większym problemem. A wiadomo, inaczej rozmawia się przy kawie lub kieliszku koniaku niż w gabinecie komendy wojewódzkiej M O. Częstym gościem w tym lokalu był major Krzyżewski. Spotkałem go więc i dziś. Znałem majora nie od dzisiaj. Znałem też duży szmat historii jego życia. Wiedziałem, że kiedyś, przed piętnastu laty, młody wówczas porucznik M O, przydzielony do komendy stołecznej, pojechał pierwszy raz w życiu do Wrocławia. Służbowo na dwa dni w jakiejś błahej sprawie. Miasto go tak oczarowało, że natychmiast po powrocie do Warszawy złożył podanie o przeniesienie nad Odrę. I tam już pozostał. Major był niewyczerpaną skarbnicą wiadomości. Prowadził przecież tyle niezwykłych spraw i, co bardzo ważne, umiał o nich opowiadać. Teraz również zadał mi na pozór niewinne pytanie. Czy w Warszawie słyszał ktoś o szkielecie bez palców? Szkielet bez palców? Zainteresowałem się, łowiąc temat. Jakakolwiek byłaby sama sprawa, tytuł naprawdę znakomity. Co to było? Nie słyszałem o tej historii. Nic dziwnego, major nie mógł powstrzymać się od drobnej złośliwości pod adresem przybysza ze stolicy. W Warszawie nie czytają prasy wrocławskiej i nie zdarza się, żeby ktoś ze stołecznych dziennikarzy zainteresował się kiedyś jakimś tam prowincjonalnym śledztwem. Ale to za długa historia do opowiadania. Tym bardziej, że została rozwiązana. Dzisiaj leży już w archiwum sądowym i nasiąka kurzem. Nasze podręczne akta milicyjne również zostały obwiązane sznurkiem i zjechały na półkę do piwnicy, gdzie będą leżały jeszcze długie lata. Szkoda czasu na gadanie o tym, co przeminęło. Znałem dobrze Adama i wiedziałem, że jeżeli teraz zacznę prosić i nalegać, aby opowiedział mi całą historię, nic z tego nie wyjdzie. Major zasłoni się po prostu brakiem pamięci, więc tylko dyskretnym ruchem kiwnąłem na podającą. Za chwilę na stoliku zjawiły się nowe kawy i kieliszki z koniakiem. Mieszając kawę, rzuciłem od niechcenia. Szkielet bez palców? Muszę sobie zapamiętać to wyrażenie. Może przy jakiejś innej okazji uda mi się wykorzystać je w tytule. A swoją drogą szkoda, że major nie pamięta tej sprawy.
Ja nie pamiętam sprawy? Oburzył się Krzyżewski. Nie zaglądając do akt, mógłbym opowiedzieć ją ze wszystkimi szczegółami. Niech pan tak się nie przechwala. Przecież macie tysiące najrozmaitszych spraw, dużych i małych, i po prostu sprawek. Pamięć ludzka nie jest mózgiem elektronowym. Nowe wiadomości i nowe fakty wypierają w niej wszystko, co działo się dawniej. Oczywiście pozostaje świadomość całej historii, jak gdyby jej streszczenie. Ale co do szczegółów, to już pan przeholował, majorze. Tego niepodobna zapamiętać. Nieprawda. Tę sprawę pamiętam, jak gdyby to było dzisiaj. To się panu tylko zdaje, a gdyby pan zaczął opowiadać, bardzo szybko zabrakłoby panu wątku. Różne drobne szczegóły zawsze zacierają się w pamięci i na to nie ma już rady. Jestem pewien, że nie potrafi pan sobie przypomnieć nawet, jaka była pogoda tego dnia, kiedy zaczęła się ta cała historia. Oczywiście, gdyby pan miał przed sobą akta i mógł do nich zaglądać, wtedy odświeżyłoby się wiele interesujących fragmentów tamtych zdarzeń. Podobnie bywa w teatrze. Nawet najlepszy i najpracowitszy aktor, który umie świetnie rolę, potrafi na scenie tak się zaciąć, że wszystko zapomina. Wtedy jedno słówko rzucone w porę przez suflera pozwala mu przypomnieć sobie całą kwestię. Przypominam sobie historię tego szkieletu, zauważył siedzący w naszym towarzystwie dziennikarz z wrocławskiej prasy. Pisaliśmy o tym. Byłem na rozprawie sądowej. Główny bohater dostał karę śmierci. Pamiętam, jak wyglądał. Rosły, atletycznie zbudowany młody chłopak. Miał chyba ze dwadzieścia pięć lat, nie więcej. Ale oczywiście nie potrafiłbym dużo o tym powiedzieć. Wiem, że palce szkieletu grały w tej sprawie decydującą rolę. Główny sprawca zbrodni został skazany początkowo na karę śmierci, poprawił major. Jednakże Sąd Najwyższy zmienił wyrok i skończyło się na dożywociu. Miał dwadzieścia trzy lata. Dobrze pan zapamiętał, redaktorze. Rzeczywiście, był z niego kawał chłopa. To zupełnie naturalne, zauważyłem, że pan jako prowadzący śledztwo pamięta nieco więcej szczegółów niż redaktor, który ze sprawą zetknął się tylko powierzchownie i był jedynie na rozprawie. Ale niech pan powie, majorze, wracam do mojego poprzedniego pytania. Jaka była pogoda, kiedy ta sprawa do was wpłynęła? Nie złapie mnie pan, roześmiał się major. Tego dnia był ogromny upał. To był chyba najgorętszy dzień nie tylko tamtego lata, ale w ogóle nie pamiętam, żeby we Wrocławiu było kiedykolwiek równie gorąco. Lato stulecia? Nie, to było pod koniec lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Lato nie było wtedy specjalnie gorące. Przeciwnie, często padał deszcz i zdarzało się wiele dni zupełnie chłodnych. Aż tu nagle, pod koniec lipca, zaczęły się tropikalne upały. Trwały zresztą krótko, niecały tydzień. Doskonale pamiętam, przytaknął jeden z kolegów. Było tak potwornie gorąco, że kilka osób zemdlało na ulicy. Wszystko, co żyło w naszym mieście, siedziało nad Odrą albo po prostu w Odrze, chociaż i woda była tak ciepła, że niewiele dawała ochłody. Życie we Wrocławiu prawie zupełnie zamarło. Przypomniałem sobie, na Dolnym Śląsku panowały upały, a w Warszawie padały deszcze i było chłodno. Meteorolodzy bardzo zawile tłumaczyli to zjawisko dwóch klimatów nad Polską jakimiś niżami i wyżami. Bardzo wam wtedy zazdrościliśmy.
Mnie nie było czego, powiedział Krzyżewski. Okno mojego pokoju w komendzie wojewódzkiej wychodzi na słoneczną stronę. Siedziałem więc za biurkiem i dosłownie powoli się rozpuszczałem. Kto tylko miał jakikolwiek pretekst, wymykał się z gmachu komendy. Ja musiałem siedzieć i mogłem tylko marzyć o cienistej alei nad Odrą, ale niestety nie miałem żadnego powodu, aby się tam znaleźć. Już byłem w domu. Wiedziałem, że kiedy Adam zacznie mówić, to nie przerwie, dopóki nie opowie całej historii do końca. Poprawiłem się więc w fotelu i pilnie słuchałem. Znając Krzyżewskiego nie od dziś, byłem pewien, że major doskonale jednak pamięta całą sprawę. Oficer milicji upił łyk kawy i, jak przewidywałem, podjął swoją opowieść.